Jedna popularna influencerka na parkiecie robi wrażenie, ale teraz będą dwie. Julia Żugaj, Wojciech Kucina i Faustyna.
Wiesz, co będziemy teraz tańczyć? Charlestona!
Ale to nie będzie takie proste, bo będziemy musieli to zatańczyć w trójkę.
Z Julią poznałyśmy się już dobre trzy lata temu. Dostałam zaproszenie od Julii do udziału w jej odcinku na jej kanał. I dla mnie to było niesamowicie miłe, że ktoś do mnie tak jakby z wyższej półki, to nazwijmy, wyciągnął do mnie rękę i było to też takie dla mnie bardzo wspierające.
Chciałam ci jeszcze powiedzieć, że Faustyna pisze do mnie przed odcinkami, po odcinkach i totalnie mocno nam kibicuje, także jak tylko dowiedziałam się, że możemy kogoś zaprosić, no to nie wyobrażałam sobie nikogo innego, tylko ciebie.
Jestem ci niesamowicie wdzięczna za to, serio.
Ja już nie jestem tutaj potrzebny. Dziękuję bardzo. Koniec treningu.
Ale... A może zrobimy tak w choreografii w ogóle? Chodź. Tu trochę ze mną. Tiru, riru, riru. Potem trochę z Fausti. Ja was nakrywam i mówię, o nie, nie. Musimy go kopnąć w tyłek.
To jest dla mnie taki bardzo wzruszający moment. Jako mała dziewczynka marzyłam o udziale w Tańcu z Gwiazdami i to się dzieje, także here I am. <laughs>
Sto lat temu Polskę ogarnął szał charlestonowy. I dziś na parkiecie też będzie szał. Para numer cztery. Julia Żugaj i Wojciech Kucina oraz Faustyna.
Skasowałam poloneza obok kina w mur. Na mieście zobaczyłam, jak beztrosko trzyma cię za rękę. Jechałam dwieście. Wyczołgałam się spod auta, ludzie grali drive. Kupiłam bilet w kole i patrzyłam, jak się całujecie. Tam, gdzie my wcześniej mieliśmy zwiedzać Paryż, tam gubić się. Teraz to z nią polejesz. Może jej pokaż Wietnam, bo w nowy rok zamknęli wam nasze wo. A ja będę się śmiać, wsiądę w samolot A K R, polecę na zachodni brzeg. A ja cała we łzach, Zadzwonię w lipcu, powiem, że złamane serce jest okej.
Julia Żugaj, Wojtek Kucina, Faustyna. Julia, Wojtek, Faustyna. Influencerki zajmują się wywieraniem wpływu. Jestem ciekawy, jak wpłynął ten taniec na jury. Proszę bardzo.
Czasami myślę, że muszę z wami już po, po wszystkim porozmawiać, jak to się tam robi w tym internecie, bo ja jestem czarna magia.
Dziewczyny ci powiedzą wszystko.
Tak jak i na czarna, to i tak samo tam. E, Julio, wiesz co, jak oglądałam teraz ten wasz występ, tak pomyślałam sobie, kiedyś ten taniec e, był uważany za prowokacyjny, niemoralny, no po prostu śmiech na sali, prawda? Zobacz, jak się czasy zmieniają, to był rok tam tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, oczywiście ja tego nie pamiętam. <laughs> Wszystko, co w tym tańcu miało być, było, ponieważ wszystkich te kopnięcia, kliknięcia i tak dalej, ale najbardziej mi się chyba podobało to, że ty, nie wiem, czy byłaś tego świadoma, używałaś cały czas w, w swivli w stopach, również w tym kroku podstawowym, gdzie idziesz do przodu, do tyłu. Bardzo często ten krok jest robiony, ale bez tych swivli. Do środka na zewnątrz, do środka na zewnątrz. I ty to robiłaś i dziękuję ci za to, bo to jest bardzo ważne.
A my dziękujemy tobie, proszę bardzo. Kto ma ochotę?
Słuchajcie,
I tu się akurat, Iwonko, muszę z tobą zgodzić.
Że nie pamiętamy tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku.
Że nie pamiętamy tego roku.
Proszę bardzo.
Nie, ja chcę tylko powiedzieć, że wyście wnieśli tutaj, ja myślałam, że rozsadzicie ten parkiet, co jest też a, bardzo, bardzo taką do, cechą wspaniałą Charlestona.
Cenne.
No jak to mówię, była para i gitara, no oczywiście.
I nasz gość.
słuchajcie, a mi się super
I chłopak.
Proszę, Rafał.
tutaj rymuje na przykład, może produkcja pomyśli o następnej edycji, Wojciech Kucina i Faustyna na przykład. Ale to tylko, to tylko taki rym, ale tak, Charleston jest tańcem specyficznym, a dlatego, że krok podstawowy Charlestona każda osoba zatańczy inaczej, dlatego, że wprowadzamy swoją osobowość, a każdy z was ma, widać, dużą osobowość w sobie i tutaj w tym Charlestonie naprawdę przez ani minuty nawet się nie nudziłem.
Influencerki zajmują się wywieraniem wpływu, ale to, co powiedział Rafał, to także było wywarcie wpływu.
Tak, dokładnie, zgadza się.
Proszę bardzo, zapraszam was na górę. To było bardzo młodzieżowe wykonanie i można by powiedzieć, ach, ta dzisiejsza młodzież, i dokończyć. Wspaniale tańczy Charlestona.
A dzisiaj u nas prawdziwy telewizyjny festiwal gwiazd internetu. Faustyna, jak się czułaś w gościach?
Niesamowicie adrenalina mi tak skoczyła po rozpoczęciu muzyki, że nic z tego tańca nie pamiętam, ale świetnie się bawiłam na pewno.
Będziesz mogła sobie zobaczyć z odwijki.
Ja tutaj składam petycję.
Oficjalną, słuchajcie, żeby Faustyna przejęła po mnie influencerską pałeczkę w tym programie.
Faustyna i Wojciech Kucina. Julka, Wojtek, czy występ w trio to więcej możliwości, czy więcej problemów?
Więcej przede wszystkim zabawy. Ja kocham tańczyć w trio. Super było z Sonią, tak samo super było z Faustyną. I, i mam nadzieję, że jeszcze będą takie odcinki, że w nich będziemy. O.
Dzisiaj u nas gwiazdy wirtualnego parkietu wystąpiły w realu na naszym tanecznym parkiecie. Czy podobało się jurorom?
Rafał Maserak.
Realne dziesięć.
Ewa Kasprzyk.
Nie może być inaczej.
Tomasz Wygoda.
Świadome dziewięć.
Iwona Pawlowicz.
Świadome dziewięć.
Nie wiem, jak tam z radości tańczy się u was w internetach, ale u mnie na przykład na dzielni tak. Dobrze, może być. Więc z radością dziękujemy za te piękne noty i wygłosujcie, bo dzisiaj nasze pary walczą o półfinał, a na nich wysyłamy czwóreczki pod siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden i klikamy za darmo w aplikacji Tańca z Gwiazdami.